Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto w dniu piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście standardowo jest tutaj z nami wykres. Wykres jest dzienny, świece są japońskie dla odmiany. Wyrzucimy sobie z naszego wykresu wolumen. Na razie nie jest nam zupełnie do niczego potrzebny, natomiast przyjrzymy się troszeczkę z bliska tej sytuacji, którą obecnie mamy na wykresie. Nam chodzi najbardziej o tą świeczkę. Jak widzicie, ta, widzicie, ta świeczka jest dosyć specyficzna, ma bardzo długi dolny cień. Ten dolny cień kończy się na poziomie trzysta osiemdziesiąt tysięcy piętnaście złotych, ale to jest zielona świeca. Czyli oznacza to, że w ciągu dnia ruch na tej świeczce odbywał się w następujący sposób. Jak przejdziemy sobie do czterogodzinnego wykresu, to możemy go zobaczyć. Jeszcze jedna chwila. O. W ciągu dnia było zejście spadkowe dosyć, dosyć, dosyć gwałtowne. Następnie bardzo ciekawy bullish engulfing pattern albo też objęcie hossy zostało zrobione i mamy tutaj już ruch wzrostowy, ale zobaczcie, co jest charakterystyczne dla tego ruchu wzrostowego. Mamy pięć, ewentualnie pięć fal, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Tu mamy pewnego rodzaju korektę, no tak w granicach czterystu, czterystu czterech, a nawet tak czterystu czterech tysięcy złotych. No i teraz czekamy, aż nam tutaj ta konsolidacja rozwiąże problemy z kolejnym ruchem, czy to będzie wzrostowy, czy spadkowy. Ponieważ poprzedzający ruch wygląda jak um, impulsywny, według terminologii e, teorii fal Elliotta, no to teraz pora jest na korektę i można kontynuować ruch wzrostowy. No i teraz kolejna sprawa, gdzie możemy się spodziewać tego ruchu wzrostowego, dokąd, do jakiego poziomu? No pierwszym takim poziomem um, docelowym dla tego ruchu wzrostowego będzie czterysta dziewiętnaście tysięcy pięćset złotych. To jest ten szczyt z siódmego stycznia, zanim jeszcze w ogóle dojdziemy do, powiedzmy, szczytu z siedemnastego grudnia. Na razie mamy tutaj ten poziom docelowy, zaznaczmy go sobie na czerwono, żeby to było wiadomo, że to jest to opór równocześnie techniczny. Natomiast wypadałoby jeszcze sprawdzić, jak dużo znieśliśmy z tego swingu spadkowego w terminologii Fibonacciego. Weźmiemy sobie zwyczajne, popularne zniesienie Fibonacciego, no i już wiemy, że mamy tutaj bardzo ciekawą sytuację. Przenieśmy się z powrotem na interwał czterogodzinny. No i możemy tutaj sobie zauważyć, nawet tu możemy jeszcze do, bardziej sobie przeciągnąć tę linię. Zobaczcie, że sześćdziesiąt jeden procent zniesienia tego ruchu spadkowego, tak, jest na poziomie akurat <laughs> Za, zasłania mi tutaj rynek, ale mamy mniej więcej czterysta cztery tysiące sześćset, powiedzmy czterdzieści dziewięć. W każdym bądź razie widzimy wyraźnie, że jak sobie przeciągniemy tą linię tutaj, no to mamy tutaj zniesienie sześćdziesiąt jeden procent uderzone, tak? Czyli jest tutaj ruch wzrostowy znoszący nam sześćdziesiąt jeden procent tego ruchu spadkowego. Zazwyczaj sześćdziesiąt jeden procent zniesienia poprzedniego ruchu e, e, rynkowego jest to taki ostatni mocny poziom, przy którym rynek się określa. Czy ten ruch wzrostowy to była tylko korekta wzrostowa i, za, i kontynuujemy spadki, czy też ten ruch wzrostowy jest początkiem czegoś większego. Jeżeli będzie naruszenie tego sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego, mamy do czynienia z kontynuacją wzrostu w następny, następny poziom czterysta dziewiętnaście tysięcy pięćset. Dlatego też warto obserwować teraz sytuację na Bitcoinie. Jest on w bardzo ciekawym miejscu, w bardzo, w bardzo ważnym miejscu, w bardzo ciekawym miejscu i od rozegrania tak naprawdę obecnej sytuacji na Bitcoinie będzie zależało to, jak ten rynek będzie się zachowywał w ciągu kilku następnych dni. Więc bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby się przyjrzeć temu, jak ten rynek obecnie wygląda. Zaznaczam strzałką w dół, że tutaj jest sytuacja do, bardzo interesująca do, do obserwacji i zobaczymy, jak ten rynek nam po prostu się za niedługo zachowa. Mamy tutaj oczywiście jak najbardziej możliwość jeszcze wyczekania tego, tego ruchu, ponieważ jak na razie zmienność jest bardzo mała, dzienna świeczka się nam jeszcze nie zamknęła, wszystko się może jeszcze tutaj wydarzyć. Może być wybicie górą w kierunku czterysta dziewiętnaście tysięcy pięćset, a może też być kontynuacja ruchu spadkowego. W takim wypadku, przy takim scenariuszu, nasz cały, cały ruch, który, cały cykl, który chcemy oznaczyć sobie jako potencjalny scenariusz, by wyglądałby tak, jako A B C, tak, spadkowe, natomiast to, co jest takie najbardziej, można powiedzieć, kontra, taka, taka kontra przeciw temu scenariuszowi spadkowemu, to jest charakterystyka fali B, która jest bardzo, bardzo mocno impulsywna, co już jest pierwszą przesłanką mówiącą nam, że niekoniecznie A B C spadkowe jako scenariusz alternatywny będzie tutaj dominującym scenariuszem dla Bitcoina. Raczej możliwe jest to, że ten rynek będzie ewentualnie rynkiem wzrostowym, no ale te sześćdziesiąt jeden procent musi być ewidentnie naruszone, ewidentny ruch wzrostowy, silny, dynamiczny musi być zrobiony. Na koniec oczywiście R S I. Spójrzmy, jak stoimy z momentum. Momentum jest pozytywne, ale nie jest aż tak silne. Mniej więcej pięćdziesiąt trzy punkty na R S I oznacza, że panuje tutaj pozytywny sentyment na rynku na interwale dziennym, aczkolwiek to momentum nie jest specjalnie silne. Jest przestrzeń do wzrostów tutaj dla momentum, jest przestrzeń do wzrostów tutaj dla, dla ceny, tak więc oby tutaj bykom się udało rozprawić z poziomem sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego. No i zobaczymy, jak poradzą sobie ewentualnie z czterysta dziewiętnaście tysięcy pięćset, a jak nie, to mamy kontynuację spadków poniżej dołka fali A, czyli trzysta osiemdziesiąt tysięcy piętnaście złotych. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.